Nie, to córka była moja! Może się nie kliknęło. Czemu ona jest kurwa na Sparku, jak ona jest... Czekaj, czekaj. Hank over do Laury over.
Over zgłasza.
Czy możemy przejść na piąty channel waszego radia?
Można, można. Co tam?
Cześć Laurka, pierwsza rzecz.
Cześć.
A druga rzecz. Co ty kurwa na Sparku robisz? Pojebało ci się? Ty masz męża i dzieci.
O kurwa.
Czy ty, czy ty jesteś normalna? Ty chcesz, ty chcesz, ty chcesz rozbić rodzinę?
I co kurwa, to nie mogę?
Ty normalna jesteś?
Ciekawe. Co kurwa robisz?
Wiesz jakie to jest uczucie, jak stary se swajpuje Sparka i widzi swoją córkę na nim? Pojebane.
Co ty się tak interes- interesujesz tym, wiesz?
Smash.
Dobra, prawda jest taka, że ogólnie wszystkie kobiety na Sparku daję w prawo i nie zobaczyłem, nie zwróciłem uwagi i ciebie też dałem, także po prostu jak mnie zobaczysz na Sparku, to kliknij w lewo, błagam cię.
Zobaczymy.
Nie, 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 czekaj, czekaj, nie zobaczymy, po prostu daj mi, nie przeglądaj mojego profilu, nie czytaj opisu i nie przeglądaj zdjęć, dobra?
Za późno, wiesz? Już Bartek mi pokazał.
Ja pierdolę.
Ty nie ukryjesz, kurwa, przed niczym.
No dobra, odwiedzę was za niedługo, tylko jestem na sesji zdjęciowej teraz i... i no.
Dobra. No ja wyjeżdżam na...
Dobra.
Wyjeżdżam na szpital, to będę na szpitalu siedzieć.
Dobra, dobra, ja po burzy też będę nasz... Dobra, to się zgadamy.
A.
Na razie, cześć, pa.
Cześć.
Cześć, dzisiaj dobra.
Tylko jeszcze muszę weterynarza podjechać.
O kurwy.
Ty, to twoje fanki?
Prostytucja jest nielegalna, przypominam.
Cofnij się, cofnij się. Cofnij się, cofnij się.
No już.
Pizzkę, kepsa, maczka, kotlet, kotlet słoneczny.
Może twoje fanki, Hank?
Kotlet słoneczny? Spoko, wyjdę na nie.
Jezu.
Popłaczę się, czemu to się mi dzieje?
Czy pan przyjechał, pan przyjechał po, po stopie koleżance?
Dzień dobry pani. Koleżanka weszła na teren prywatny.
Nie.
Tak.
Przechodziłam tylko.
A gdzie podpisane? Gdzie jest podpisane?
Proszę pani, nie trzeba by, żeby było podpisane, żeby wiedzieć, że komenda to jest teren prywatny.
Ale wie pan co?
O, ruszył H P Train.
My stoimy tam, a tam nikt nie przychodzi.
Mhm.
My musimy państwa szukać, żeby się w ogóle znaleźć.
Dwa siedem potrzebowałem podwózki.
A w czym mogę pomóc?
No, już teraz niczym.
Ktoś jest w stanie podskoczyć pode mnie?
W
Okolice Kowarczyka?
A.
szpitalu chyba.
W szpitalu, w szpitalu trzeba pomóc.
Ała. Nie, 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 wiesz co, daj sobie spokój, to chyba nie ma sensu. Chodźmy już stąd, po prostu chodźmy stąd.
Nie ma sensu?
Nie no, będziesz mnie trzymać za stopę cały czas teraz.
Jezu, jak mam się trzymać za stopę.
Sarna, dziękuję za dziewiętnaście miesięcy.
Biedna. A widzi pan,
Dobra, czekaj.
No następnym razem polecam na przykład zadzwonić, żeby ktoś przyszedł na recepcję.
taka to cipcia.
Nie macie dzwonka żadnego.
A ty dzwoniłaś?
A telefonicznie.
Telefonicznie?
Mhm. Jak panie sobie wejdą w
Aha.
Telepatycznie chyba, telepatycznie.
telefon, jest taka aplikacja usługi i Los Santos Police Department.
I w te usługi? A to myślałam, że do klubu się dzwoni.
Nie, nie, do nas też można.
A, a striptease macie w ofercie?
Mamy, mamy. Cezary Wieczorek, proszę państwa.
A, dobra, dziękuję.
Słucham?
Tutaj ten stary dziad z przodu.
A nie, jaki stary?
Nieźle.
O, ten, ten pan, co ma pieska.
Ohio.
Ała, ała.
Fajnie, fajnie. Uważaj.
Dobra, jest git, jest git, jest git.
No, uważają panie na siebie.
Tylko trochę but mi się upierdolił, widzisz?
Dobra. No, trochę się udupcył, no. To nowe pole.
Git. Chcesz pięćset dolarów? To zarób. Będą mi jakieś szony latały pod komendą, przestań.
Nie? W takich nie gustujesz?
Nie, no to są jakieś dziwne. O, to ja z córką się zobaczę od razu. Yy, Laurka.
A, no tak. Faktycznie coś było.
Było, było. Ale flex easy, co?
Co to za paparazzi?
Ja muszę znaleźć, moja córa jest...
Tam stoi.
Hank over.
O Jezu.
Cześć.
O, do Laurki przyszedł.
Cześć, Laurka.
Jaja.
Cześć.
Ja mam pomysł, czekaj.
A ty masz ile?
Poczekaj.
Ty masz ile?
Jaki ty masz
Poczekaj, Piotr, bo jem parówkę.
Czekaj.
Proszę.
Przepraszam, można jednego z panów na szybko?
Czekaj.
Jeszcze raz.
Czekam.
Można na szybko jednego z panów na szybko na słówko?
Buy me something.
Czekaj.
Super, dziękuję bardzo.
Gdzie? Cześć.
To będziesz bogata.
Co tam?
Co u ciebie?
Ile macie dolarów?
Wszystko dobrze.
Na pewno?
Co tam?
Tak.
Nie. Czekamy
Dawno się nie widzieliśmy.
No, bardzo dawno.
Co u ciebie?
No.
A dobrze, dopiero co wróciłam do miasta.
Chciał, ale widziałem, że Taki ten jak chciałem.
O, a gdzie byłaś?
Wiesz co, trzy dni byłam wyciągnięta z życia, co?
Stratu.
A.
Znaczy blista albo stratu, właśnie nie wiem.
Forma moja.
Ale już jest okej.
A, już jest okej. Wróciłam, więc jest dobrze.
No i o to chodzi. Po co my tu przyjechaliśmy? A, bo ja z panią mechanik, wiesz, z Naomi. Jeździliśmy samochodem mm-hmm. razem.
Tego, co mieliśmy z Kajdą?
Ej, nie... O!
Dzień dobry.
Jeszcze raz.
Dzień dobry, dzień dobry.
A, a jak to u ciebie?
U mnie bardzo dobrze, no. Bardzo super, super.
Myślę, że
Zostałem tiktokerem, wiesz? O, widziałaś mojego TikToka?
Dziwna sytuacja generalnie, no.
Ty naprawdę masz TikToka?
Mam zweryfikowane jako jedyny w mieście.
Nie.
Okej, muszę to zobaczyć aż.
Ty jeździłaś, jeździłaś z Henkiem?
tak. Zobacz na trendy.
No podjechaliśmy.
No, widzę.
A, dobra, dobra.
Czekaj, bo mama mija się pierwsze to...
Mhm.
O, żeż, mordę. Że ona jest w mieście?
Na
Jest niestety, moja była.
Ojeju! O Jezu!
Zobacz, zobacz, Henki z pęki.
Widzę.
Mocne gówno, co?
Też polubiłam.
Dzięki. I widzisz, mam zweryfikowane.
Nieźle,
Jedyny w mieście mam zweryfikowane.
No.
Jako TikToker. Przepraszam, bo ja miałem tu jakieś sprawy, bo ktoś komuś najechał na stopę. Tak, yy, której pani to, kto najechał na stopę?
Tej po lewej, tej po lewej, tej po lewej.
Mi, mi pan pojechał.
Chciała się z tobą porozmawiać.
Yy, proszę pani, no jest taka kwestia, że no nie ja prowadziłem.
Mój stary
Ale to pan na mnie nakrzyczał.
Ja nakrzyczałem?
Nakrzyczał pan na mnie, no.
Krzyczał pan bardzo głośno.
Bardzo pan głośno krzyczał, jest mi tak przykro, mam ochotę się popłakać.
Krzyczałeś?
Krzyczał na mnie.
Nie, no gdzie? Ja nie krzyczę.
Krzyczał.
Bębenki mnie bolą do teraz.
Ja bym powiedział tak, jeżeli pani ma ochotę popłakać, to nie ma co emocji dusić sobie, bo to się tylko przełoży jeszcze bardziej i nasili. Mogę pani zaoferować moje ramy.
Widzisz jak łatwo?
Kurwa, aż mnie obrzydziłeś, ja pierdolę, idę się zżygać.
Co pan mi może zaoferować?
Moje ramy.
O, o. No może pani się na ramieniu Hank Overa wypłakać.
Nie, chyba nie. A co, co było poprzednim wyborem?
Nie, no nie ma innego. Ja zaoferuję.
Nie ma innych.
Jedno.
Nie,
Pieniądze?
Jedyna opcja.
Czekałam na pieniądze.
Ale za co pieniądze? Za to, że mój kolega...
Za nowe buty.
Ale to nie do mnie w takim razie.
No pan
Ale sa sami pan zaproponował pięćset dolarów.
No,
I pojechał sobie pan
Kiedy to było?
W grudniu jakoś.
na parkingu.
Że on w przyszłym roku.
A ja wiem, co ja tam dodałem jeszcze.
Ale on nie, on nie jest świętym Mikołajem.
Bo ja, ta pani nie dosłyszała wszystkiego tam.
No nie, nie dosłyszałam, bo uciekł pan przede mną, uciekł pan przed konsekwencjami.
No właśnie, ale nie będę dawał, bo to było niemiłe, więc to nawet lepiej, że pani nie usłyszała. Yy, powiem pani tak, no yy, oczywiście ma pani prawo wznieść, yy, wnieść tak zwaną skargę na yy, kapitana yy, Cezarego Wieczorka, który prowadził wtedy auto.
Co tam się dzieje? Dobra.
Więc jeżeli czuje
Pan Cezary uważa, że nic nie pamięta.
No to wie pani, no ja dużo nie mogę zrobić, to jest mój przełożony, także...
No jest hierarchia w policji, tak, drogie panie, także no.
Także no ja jako sierżant, no do kapitana nie mogę pójść i mu nakrzyczeć, to on może na mnie.
A na mnie pan mógł nakrzyczeć? Na mnie pan mógł.
Proszę pani, w życiu bym na panią nie nakrzyczał.
Nakrzyczał pan na mnie, jest mi tak okropnie przykro, nie wiem.
A co ja takiego na panią nakrzyczałem?
Że wpieprzamy się w teren prywatny i mówił pan niemiłe rzeczy z auta, a potem nas pan po prostu zostawił.
Nie, po pierwsze, nie użyłem wulgaryzmów. Powiedziałem, że jeżeli pani weszła na teren prywatny, to nie ma pani prawa wchodzić na teren prywatny.
A ja mówiłam, że tylko przechodziłam, a pan na mnie krzyczał.
Może pani źle zrozumiała podniesiony ton głosu, jak krzyczenie.
Bo tak, bo, Bo dalej tłumaczyłem pani, że nawet jeżeli pani...
Nie Nie uważacie, że on ciągle brzmi, jakby krzyczał? Sorry, to nic do ciebie personalnego, ale...
No, pani brzmi, jakby cały czas miała jakieś pretensje, no więc...
Bo mam pretensje. Przyjechał mi pan po stopie, musiałam kupić nowe buty i jeszcze się pan wymiga od odpowiedzialności.
Przepraszam,
Ćwiartka,
Wybaczam, wybaczam, wybaczam.
Przepraszam. Przepraszam.
No, co
Możecie te kłótnie tak za drzwiami, żebym tego nie słyszał, bo ja się wtedy denerwuję.
Dobrze, już wchodzimy do sali, już wchodzimy do sali.
A jest jakiś, jest jakiś psycholog może?
Ja jestem psychiczny.
To może
Ale ja nie przyszłam tutaj na terapię.
Oliwia, Oliwia,
Jedziemy. Nie, nie.
No, możemy wrócić.
No, kontynuacja rozmowy.
No, ja powiedziałam, czego ja
No, więc tak jak, no i tak jak mówię pani po raz trzeci raz, nie ja prowadziłem pojazd, więc to nie ja pani przejechałem po bucie. Jedyna osoba, która może pani zrefundować, jeżeli pani wzniesie takie mm, zaświadczenie oraz skargę, to przez Sąd Najwyższy może postanowić, że należy się pani odszkodowanie.
Czy za panem stoi pana przełożony? O, tam w tym samochodzie?
Cześć, tato.
Zgadza się, Cezary Wieczorek.
A to ten stripteaser?
Cześć, cześć. Wspieram cię, panie sierżancie, w pełni.
Kapitan Wieczorek.
Aha, pan go wspiera.
Wspieram cię we wszystkim pełni.
We własnej osobie, zgadza się.
Dzień dobry.
O nie, on znowu robi to samo.
I nawet podpieram, jak będzie trzeba.
No pan może sobie wziąć jego ramię, ja nie mam ochoty.
Ja jego chętnie zawsze. Rar.
Y, pani jeszcze raz imię jakby mógł, bo za przepraszam.
Krystal.
Pani Krystal.
Krysia dla znajomych.
Krysia dla znajomych?
Mhm.
To zostanę przy Krystal. Y,
No, my się nie przyjaźnimy.
nie, nie, raczej nie za bardzo.
A może w ramach rekompensaty pójdziecie na kawę? Do Bina.
Nie, ja dziękuję. Ale y, pani Krystal, y, no co ja pani mogę powiedzieć, no?
Ja też podziękuję.
Jeżeli poczuła się pani obrażona, to bardzo mi przykro.
Poczułam się.
W imieniu Cezarego Wieczorka panią przepraszam.
No, dziękuję, przyjmuję przeprosiny.
Y,
Tak trudno było? Tak trudno.
Czy mi było trudno? Nie.
Holuję wszystkie te auta
Mi nigdy nie jest trudno przeprosić.
No.
What the fuck?
<laughs> Musiałam na pana czekać.
No co, śpiewa to tańczy.
Ale ja nie w swoim imieniu, ja nie mam za co przepraszać akurat.
Przepraszam, bo ten pan rzuca na mnie jakieś zaklęcia. Jestem trochę przerażona. Możecie coś z nim zrobić?
To nie na panią, to na koleżankę pani.
Tak.
No, to na koleżankę.
Mela, weź się odsuń, bo zamienisz się w żabę.
Komu, co, komu przyjebać?
Maru, ona, on ma side questa, proszę cię, weź, odbierz, odbierz, odbierz.
Czekaj, bo on manę chyba zbiera.
Kto, kto, która, która,
Uspokój
No, no a kto, a kto ma?
ten gościu.
Przepraszam, ja mam czy...
Cisza, cisza.
On on
A to nie ten, a to nie ten, co powiedział, że świat się skończy za pięć dni?
I pierdnął?
On tak, on pierdnął na nas.
O, właśnie! Ale jebie, nie, idę stąd teraz.
Co tu się dzieje?
Czarowniku, jaka, jaka, jaka bańka?
Dobra.
Lili, bierz go.
Czy to już skończone?
Maru, jedziemy.
Czy możemy jechać po samochody?
Dziękuję. Dziękuję. Powiedział, że mnie już nic nie skrzywdzi w życiu.
Już?
Powiedział, że mnie nic nie skrzywdzi. Ale jaja.
Ja nie wiem, ja, ja chyba umarłam.
Ej, Lukas, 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 skorzystaj z jego usług.
od ja, ja chyba muszę do lekarza iść.
Przecież ten koleś jest jakiś
Nie, musimy teraz znaleźć pojazd, bo znowu nie mamy.
Co tam, Ta, jedziemy stąd?
Jedziemy, Czarek, co?
Trzymaj mnie.
Teraz Pieniądze.
No chyba wypada już.
O, no to git.
To akurat będzie.
No.
No dobra.
Jezus, Laurce dzieci umarły?
Co?
To?
Już nie jestem, już nie jestem dziadkiem?
Nie, jesteś.
Jesteś podwójnym podobno.
Pradziadkiem?
Jak po, pradziadkiem?
No to jest w końcu Hank dziadzia over, nie?
Czy zawsze był podwójnym?
O, no to.
No tak naprawdę to zawsze tylko nie wiedział o jednym, bo jeden był adoptowany przez Bartka, więc...
A-
E,
Ja nie wnikam w to.
Czarek, Czarek, Czarek.
No, no, no.
Skorzystaj z usług tego pana, powiem ci tak, powiedział, że teraz nic się złego nie stanie, jak jakąś bańkę kurwa nałożył. Patrz, patrz.
Kurwa, ja teraz tylko tym będę jeździł. Wyjebane.
Ej, co to jest za auto?
O!
To jest mój radiowóz.
Wiesz, ja...
Ja pierdolę.
Daj numer!
Tak kurwa dorobiłeś?
Thorek, O, z tym.
Tak, tak, tak.
Jebaniutki kurwa.
Nieźle, co?
Na komendę jedziemy?
Na komendę, no, na komendę.
No dobra.
Człowieku.